Podstawa to jest przypomnieć sobie, że to nie tylko kobieta jest odpowiedzialna za antykoncepcję, ale um, też mężczyzna. Abstrakcją też jest trochę, że kobieta jest płodna przez sześć dni w miesiącu maksymalnie, a metod antykoncepcji hormonalnych, niehormonalnych skupionych na kobietach jest cały wachlarz, a mężczyzna jest płodny każdego dnia.
dwadzieścia cztery na siedem.
<laughs> dwadzieścia cztery na siedem. I no, tak naprawdę taką w ogóle alternatywą, jeśli faktycznie na przykład ktoś jest w długotrwałym związku i powiedzmy to nie jest ten etap na dzieci, czy w ogóle nie chce się mieć nigdy dzieci, całkiem sensowną myślę jest wazektomia u mężczyzn, która może być odwracalna i która jest bardzo prostą procedurą. Poza tym bardzo sensowne wydają się niektóre formy niefarmakologiczne, o których, które teraz już są mało się modne, typu po prostu prezerwatywy.